W niedzielę palmową dwudziestego czwartego marca na placu przy plebanii w Czarnej Sędziszowskiej odbyło się wyjątkowe widowisko plenerowe Pasja. To niezwykłe wydarzenie, które przywołuje sceny związane z męką pańską, zostało wcielone w życie przez mieszkańców wsi, którzy z pełnym zaangażowaniem przyjęli rolę biblijnych postaci.
Kogo szukacie? Ja jestem. Kogo szukacie? Powiedziałem wam, że ja jestem. Jeśli więc mnie szukacie, pozwólcie tym odejść.
Kamil Siwiec, który zagrał główną rolę, podkreślił starania całej grupy w oddaniu klimatu ostatnich chwil życia Chrystusa. Udało nam się odwzorować te chwile w sposób, który może dotrzeć do serc naszej publiczności przed świętami wielkanocnymi, abyśmy mogli jeszcze bardziej wspólnie przeżyć te święta, wyznał.
A więc jesteś królem.
Tak. Jestem królem. Ja się na to narodziłem i na ten świat przyszedłem, żeby dać świadectwo prawdzie.
Cóż to jest prawda? Ja nie znajduję w nim żadnej winy. Jest zaś u was w zwyczaju, że na święto Paschy uwalniam wam jednego więźnia. Czy zatem chcecie, abym uwolnił wam króla żydowskiego? Co zatem uczynić z Jezusem? Co złego uczynił? Nie jestem winny krwi tego sprawiedliwego. To wasza rzecz!
Myślę, że osoby, które miały przydzielone jakieś role, kiedy rozdzielaliśmy te role, przyjęły go i starały się, wiadomo, że jest to niemożliwe, ale starały się wcielić jakoś tą swoją postać. Myślę, że tu też pomoc z góry, ktoś nad nami czuwał, opatrzność i, i, i pozwoliło to nam na odegranie tego najlepiej, jak potrafimy. Do tego cała scenografia, stroje, bicze przy biczowaniu, one też mi jako Jezusowi pomagały odegrać tą rolę yy, konającego Chrystusa.
e, ponieważ też to czułem e, i, i, i starałem się, żeby wypadło to jak najlepiej. Myślę, że, że wszyscy, wszyscy już sami ocenią, ale, ale cała, cała nasza grupa starała się to przedstawić tak, żeby dotrzeć do serc naszej publiczności.
Ksiądz Karol Migut, wikariusz parafii w Czarnej Sędziszowskiej, który był pomysłodawcą misterium plenerowego, wyraził swoje zadowolenie z zaangażowania społeczności oraz realizmu przedstawienia.
Towarzyszą mnie osobiście bardzo takie pozytywne emocje, dlatego że pomimo tego chłodu, który panuje tutaj na zewnątrz, myślę, że było też całkiem sporo osób, czyli odpowiedzieli na to nasze zaproszenie w taki otwarty sposób. I też jestem zadowolony bardzo z wszystkich aktorów, bo trzeba powiedzieć, że poczuli chyba ten klimat i tak jak na próbach czasami musieliśmy się jakoś tam przepychać ze sobą nawzajem i już mówili: nie, proszę księdza, będzie wszystko dobrze, my się wczujemy, jakoś tak nie dowierzałem. I dzisiaj trzeba powiedzieć, że to była moja wina, bo dzisiaj tak się pięknie zebrali w sobie i wczuli się w to wszystko, co odtworzyli.
Mimo niesprzyjających warunków pogodowych udało nam się przygotować do tego wydarzenia, podkreślił ksiądz Karol Migut.
Około dziesięciu prób odbyliśmy, dużo i niedużo trzeba to powiedzieć. Wszystkie były na zewnątrz, właśnie tutaj na tym placu, gdzie odbyła się ta męka pańska. W różnych warunkach się spotykaliśmy i trzeba powiedzieć, że większość tych prób to były takie próby naznaczone deszczem, śniegiem, jakimiś takimi niesprzyjającymi warunkami, więc nie było nam łatwo, ale daliśmy radę.
Emocje towarzyszące pasji oraz zaangażowanie społeczności sprawiły, że wielu uczestników wyraziło chęć udziału w kolejnych edycjach przedstawienia.
Już aktorzy podchodzili i mówili o tym, że za rok znowu coś będziemy tworzyć, więc mam nadzieję, że tak będzie. Też takim pięknym dzisiaj wydarzeniem było to, że przed samą pasją jedna z osób, która pojawiła się tutaj na widowni, podeszła i zapytała, czy mogłaby zagrać w tłumie Więc grała w tym tłumie, ubrała się w strój, poszło jej ponoć bardzo dobrze, więc to jest, myślę, że, że też dużo osób, które dziś zobaczyły to Misterium Męki Pańskiej, to może też za rok będą chciały same wziąć udział w tym wydarzeniu.
Misterium Męki Pańskiej w Czarnej Sędziszowskiej nie tylko oddało realistyczne sceny z Męki Pańskiej, ale również zjednoczyło społeczność w duchu wspólnego przeżywania tych świąt. Dzięki zaangażowaniu mieszkańców i inspiracji duchowej ta inicjatywa ma szansę stać się tradycją, która będzie kontynuowana przez kolejne lata.
Boże mój, czemuś mnie opuścił? Ojcze, Ojcze, w Twoje ręce składam ducha mego.